Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj słów kilka o infekcjach intymnych pod kątem oczywiście w ujęciu psychosomatyki totalnej biologii. I teraz tak, zazwyczaj infekcje intymne są grzybicze i to jest faza naprawcza, czyli już po tym, jak uporałyśmy się z danym konfliktem. W ogóle biologia nie przestaje mnie zachwycać swoją logicznością. O czym mówią nam infekcje intymne? O tym, że nie chcę mieć z tym czymś kontaktu. Nie chcę mieć z tym czymś kontaktu. I teraz z czym nie chcesz mieć kontaktu? W ogóle wiecie, właśnie skóra na skórę to jest właśnie kwestia też kontaktowa. No, ale pochwa też jest bardzo kontaktowa. I teraz może to być kwestia na przykład badań, które są, wiecie, inwazyjne, które są nieprzyjemne, że na przykład lekarz, wiecie, nie był zbyt delikatny. Może to być kwestia tamponów, że muszę ich używać. Oczywiście nie polecamy przy staraniach tamponów, bo zmieniają pH, wyściółkę, też jakość później śluzu, przez to, że są właśnie chlorowane, mają dużo chemii w sobie. Dwa, nie widzicie, co się dzieje w cyklu, więc nie polecamy tamponów. Ale wiecie, jeśli przypuśćmy tampony, kubeczki, jeśli ty czujesz, że musisz, a nie masz gdzieś tam na to ochoty, to też jest niechciany kontakt, nie? Tak, czy właśnie jakieś, przypuśćmy, badania, czy wizyta u ginekologa, czy stosunek seksualny. Nie chcę mieć z tym kontaktu w tym momencie. I teraz biologicznie, wow, uwielbiam biologię. <laughs> Jeśli moje tkanki nie chcą mieć z czymś kontaktu, to co mój mózg robi? Mój mózg nabudowuje tkankę. Jedną warstwą dodatkową, drugą warstwą dodatkową, trzecią warstwą dodatkową. I już ta dodatkowa warstwa jest tutaj, nie? Pierwotnie tu byłby kontakt, ale ja sobie nabudowuję, nie? Kontakt jest tutaj, czyli ja nie czuję, nie chcę mieć z tym kontaktu. To jest faza aktywna, tak? Czyli wtedy, kiedy rzeczywiście ja nie chcę mieć kontaktu, a go gdzieś tam mam, to muszę sobie, wiecie, nabudować, żeby to już mnie nie dotykało, nie? Jest logiczne? Jest logiczne. Nie chcę czuć. Tak samo jest z tłuszczem. To jest ochronka, to jest osłonka, nie? Przed tym, żeby właśnie nie czuć, albo żeby się powiększyć, żeby wystraszyć przeciwnika, ale bardzo często to jest kwestia tego, żeby nie dotarło do mnie. Ja się obudowuję. I teraz zobaczcie. Grzyby.
Tak jak w ogóle bakterie i wirusy sprzątają w naszym ciele. I kiedy medycyna zachodnia mówi, że my jesteśmy chorzy, to zazwyczaj to już jest kwestia tego, że właśnie jest sprzątanie. A kiedy jest sprzątanie w naszym ciele, to właśnie na przykład swędzi, na przykład piecze, na przykład cieknie ropa, na przykład, wiecie, właśnie wywala, nie? To jest faza naprawcza. Nasze cudowne bakterie, nasze cudowne, wiecie, wirusy, robaczki, grzyby, one po prostu lecą robić porządek, nie? I one często się namnażają. Mamy stan zapalny, no bo tam coś się dzieje, nie? A one robią swoją robotę, nie? Chyba że przesadzimy <laughs> i zaleje nam pół organizmu, nie? No to wtedy no, jest troszkę gorzej. Ale właśnie w tej fazie naprawczej, tak? Czy już mamy grzybki i one po prostu zjadają te dodatkowe warstwy, żeby znów być u siebie, nie? I zobaczcie, biologia jest cudowna. Ja nie przestaję się po prostu zachwycać biologią w połączeniu właśnie z psychosomatyką, z naszą głową, z tym, jak nasze ciało próbuje nam pomóc w różnych konfliktach. Nie chcę, żeby coś mnie dotykało? Okej, nie ma sprawy, nabudowujemy. Tadam! Konflikt rozwiązany, mózg go rozwiązał, nie? A później nas, wiecie, swędzi, piecze, coś tam, coś tam, coś tam, nie? I właśnie ja tak wczoraj sobie pomyślałam, kiedy ja ostatni raz miałam infekcję intymną? I wiecie, jak na przykład, nie wiem, to było z 15 lat temu, brałam hormony na studia, bo wtedy miałam po prostu cykl. No, różne, różne historie, ginekolog zamiast gdzieś tam zająć się cyklem, a proszę hormony. No ale wiecie, ja jako studentka gdzieś tam, dla mnie to było wygodne, nie? W każdym razie wtedy rzeczywiście się działo, nie? Wtedy rzeczywiście gdzieś tam, pamiętam, że to mi się gdzieś tam zdarzało. Tfu, tfu, tfu. <laughs> Nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałam infekcję intymną, nie? Chyba rzeczywiście, nie wiem, może po jakimś badaniu gdzieś byłam, nie? Ciachnięta, było nieprzyjemne, w ogóle wzierniki, te klimaty, nie? Więc zobaczcie u Was, nie? Kiedy występuje infekcja intymna, co zadziało się chwilę wcześniej. I teraz jak, przypuśćmy, mogę się gdzieś tam przed tym zabezpieczyć? Nie? No wiadomo, że kiedy idę do lekarza, no to tutaj z jednej strony jest loteria, z drugiej strony też wybieram lekarza, bo wiem, że przypuśćmy on z poszanowaniem dla mojego ciała, przypuśćmy, wykonuje dane badanie, nie? I ja wtedy nie czuję się ani skrępowana, ani, nie wiem, badanie nie boli, wiecie, o co chodzi, nie? <clears throat> Kontakty seksualne. To jest tutaj bardzo ważna kwestia, czyli tego, czy my chcemy mieć kontakt seksualny w danym momencie. To nie jest powiedziane, że ty nie kochasz swojego męża, bo masz infekcję intymną. Nie, to jest po prostu kwestia tego, że w danym momencie, czy ty się dobrze czujesz, nie? I też zobaczcie, że przy staraniach my często ten seks mamy taki na już, na siłę, nie? Bo trzeba.
A nasze ciało potrzebuje czegoś więcej, tak? Już sama nasza pochwa, ona potrzebuje też właśnie tego, wiesz, tego nawilżenia chociażby, żeby czuć się w tym komfortowo. A później, jeśli przypuśćmy, ten seks jest taki właśnie, nie? To ona może dodatkowo, że ona nie chce takiego kontaktu, nie? Że to, dobra, zagryzam, ale jedziemy, bo trzeba, nie? Dla dobra sprawy. Wtedy mogą Wam się pojawiać infekcje intymne. Zobacz, jak często gdzieś tam się z tym borykasz, nie? I zobacz, który z tych elementów mógłby tutaj u Ciebie gdzieś tam zadziałać, w sensie, w którym z tych elementów mogłabyś sobie poprawić komfort, tak? Czyli właśnie seks tylko i wyłącznie w momencie, kiedy ja mam ochotę, kiedy ja jestem gotowa i cyklicznie, i w ogóle, wiecie, psychicznie i fizycznie, nie? Czy też właśnie na przykład lekarz, który gdzieś tam, albo chociażby tampony, czy kubeczki, jeśli czujecie gdzieś tam w tym opór, nie? Bo to jest kwestia tego, jak my się z tym czujemy. Nie czy coś jest złe, bo nie ma rzeczy złych i dobrych. To jest kwestia tego, jak my to interpretujemy, jak my się z tym czujemy. Nie? Bo są kobiety, które spokojnie, wiecie, wzierniki, nie wzierniki, nalajcie. Są takie, które no, nie da się po prostu gdzieś tam dotknąć, bo ta ich wrażliwość powoduje, że to jest duży dyskomfort, ból i w ogóle, nie? To wszystko bierzemy po prostu na siebie, nie oceniając, tylko będąc właśnie obserwatorem, Sherlockiem Holmesem i sprawdzając, co tam moje ciało dzisiaj mi opowiada, nie? O tym, co gdzieś tam zadziało się wcześniej, bo to jest właśnie faza naprawcza, kiedy już wchodzą i <laughs> robią ten powrót do siebie. Więc tyle z infekcji intymnych. Oby jak najmniej. Oby jak ten kontakt, żeby był jak najprzyjemniejszy, szczególnie właśnie w tak pięknych i cudownych miejscach naszego ciała. Pięknego dnia Wam życzę. Pozdrawiam.